Mi to się bijemy?
No możemy to co wczoraj, nie?
Tak, jest Adaś czy nie ma Adasia?
Jest.
Jestem, ale mam...
Lagi masz?
No, losowego neta mam.
To chuj, to jak wyjebie Anuko się no S.
Mogę gdzieś spikować na pierwsze koło i będzie śmiesznie.
No.
Nie ma pikowania, wydupcaj go.
To ja lubię.
To ja
O, solenizant!
Kurwa, impostor.
Halo?
Dzięki, Adaś.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Dzięki, Adaś.
No, dzięki.
Najlepszego, Łukasz.
Dzięki, dzięki.
Łukasz, Łukasz.
W prezencie masz miejsce na notarciu.
Już mi śpiewali dzisiaj Dean z lajkiem, to mi wystarczy.
Powodzenia.
Hej, hej.
Dzięki.
User disconnected from your channel.
Piotr, możesz zmienić kurwa ten hopie? No nie wiem.
Nie, on dupą tak klika sobie, wiesz, tak.
Nie, możesz zmienić ten dźwięk, proszę.
Dwa medy, ja i Sokar. Gigi nie ma Gigiego, nie?
Nie ma.
A to furka weź sobie konia i 4 cify i tyle w sumie.
Medy na paliwu, nie?
No, wszystkie CS-y paliwo, wszystkie kurwa.
Ej, Chieftain,
Ja mam
Jeden masz.
Jeszcze jeden Chieftain.
masz. Zobacz.
To daję. Konrad?
Ja mogę.
No to Rexer.
Coś.
Może dajesz, jak chcesz Konrad.
No. Nie no, masz urodziny, to masz prawo wyboru.
No.
O kurde, dobra.
Ej.
O, okej.
Słuchaj, Rexer, dzisiaj możesz grać czym chcesz, okej, Rexer?
Chociaż dzisiaj.
Tak?
Tak.
No nie, no nie będę trollował na
Nie no, bez przesady, kurwa.
weź. Nie no, weź sobie kurwa beczkę czy coś, jak chcesz.
Artę weź od razu, co?
Weź beczkę.
Co wziąć?
Artę od razu.
A, artę. Fu, narciarz, nie mam.
Daj nalot na Chiefa, byczku, albo na konia.
Nie, no ja spoko.
Daj mi pluszkę. Ja jestem solenizantem, ja puszczam.
Loba, loba.
Ty wiesz?
Fajerwerki puszcza dzisiaj.
Własne fajerwerki będzie puszczał.
Tak jest.
W ogóle się Rexer puszczasz.
Oj,
O,
Wow.
mocne słowa.
Co?
Mocne słowa, jak na Marka Szparka z Podlasia.
Co? Co on powiedział? Bo mnie akurat przycięło.
Marek Szparek z Podlasia mówi, że się puszcza.
Powiedział 100 lat.
Aha, no nie no, słyszałem co powiedział.
100 lat na swój sposób powiedział.
Mocne słowa jak na chłopa
Ostatni raz, Marek.
Mocne słowa jak na chłopa z Podlasia, kurwa.
Benzyna, wszyscy benzyna.
Kong, Chiefy, rampa, agro, medy pod kamyk i reszta heal.
Ej, Centy, kiedy kurwa kupisz tego SSD-ka?
Ale skomplikowane tak.
Jutro.
Spokojnie,
A już kasa spod 7 przyszła.
Ja kurwa ligę wygrałem.
Nie, ja daj mi adres, ja przyjadę i ci dam kurwa jednego z SSD-ków.
Nie, no, tak myślę.
Przyszło? A skąd ty możesz wiedzieć, jak ty grałeś, nie grałeś z nami, czy grałeś?
Bo ja mam tajne info od Boga.
Nie, ja nie dostałem jeszcze.
Nie no, gold przyszedł tylko.
No nie przyszła, dopiero będzie za tydzień.
Właśnie.
No ty kurwa trolujesz, nie? I co?
Ja już mam SSD-ka kupować, kurwa.
I tak masz pieniądze.
A już
Pierwsze co to jest...
<laughs> Już kurwa ze strony X.
To już zamówiłeś, tak?
X-komu. No, zamawiam.
Chyba fokus, fokus.
A co drugiego zamówić miałem.
Kurwa.
Grają agresywnie.
Deus się zgubił! Haker Deusa, Deusa.
Sorry, sorry. Ta.
Kurwy, zblokować można te.
Traka, traka.
Ej, mid,
Dawaj, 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 chiefy, chiefy.
Ej, two fame for you, two fame for you.
Fura konkiem agro, fura konkiem agro, fura konkiem
Odsłoń like, stój.
Grajcie, grajcie. Z kogo fokus?
Sorry, nie
Go,
Zostań jednym kontruj!
A nie zabijemy tego.
Go do przodu,
Jednym! Monster ty nie! Haker ty graj! Haker graj na nich!
Grajmy, grajmy, grajmy. Tak, jest git, jest git, jest. Pójmy.
Losuję.
Razem na healu grajcie, razem.
Dobra, git, git, git.
Haker ciężkie możesz jebać, haker Lixon.
Ej, Fapi, Fapi, fokus Fapiego.
CS nam puszyłem na chwilę.
Musicie mida wygrać, musicie mida wygrać szybciej.
Ja skończę cicha.
TVP
Ostro tam wygrasz?
Ta.
Mid winner.
Olej TVP-ka, haker.
Ktoś z mida się na heala już obróci.
Już się wracam.
Rexarem ty na heala się obróci, nie?
Strike Amoraka właśnie.
Ktoś mi pomoże z
Tego Timiego, pany.
Ja dam, ja dam.
Na lewą też przejechać można.
Ej, wjeżdżamy na lewą?
Na lewą przejdź, na lewą przejdź.
w lewą.
Tak, tak.
Chodźcie, no.
Haker TVP, -1, -2 TVP.
Niech jeden trzyma.
Ja po TVP.
Jebać.
Nie, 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 nie jedź po niego, on jest useless.
Wyjebany, wyjebany w niego.
Chodź na chwilę.
Useless, useless.
Kada jest.
Niech nawet tak klipa, co z tego?
Ja go skończę.
Pewnie w tego TVP to jest kurwa jakiś...
Tylko już
Celuję.
No teraz już możesz jechać. No, grajmy.
No i co jest?
Celuję.
Morak, amorak.
Dobra już. <clears throat> Dokończmy to.
Ty, to jak...
Kończę Timothy'ego.
No bez szyku małe krzypłem.
1, 2, minus.
Do dwóch tylko.
Ty, a to może Rexer dlatego, że tak.
No ja się polo te chłopy, ty.
Ej, na przyszłość tutaj nie zostawiajcie dwóch full HP, nie? Tak
Słyszałem dać już pestkę, bo on by był dead, miał 5 HP.
No ja wiem, ale tam...
Ty like?
Mieliśmy na healu, nie wiem, dwóch full HP i reszta mocno mi i dwóch zostajcie tutaj. Lixon trochę się zgubiłeś, nie?
No ja się pogubiłem, już nie wiedziałem co robić.
Ja widziałem tam.
To jesteś szokiem jebanym, no. Nie no, świetnie.
Nie, bo ja nigdy nie wiem, czy do mnie mówicie, czy do drugiego.
A, bez kitu w sumie.
Nick musisz zmienić.
No muszę chyba, na odwrót co to ustawię.
Golda ci wyślemy i będzie git, wiesz, bracie?
Nie no, golda tyle to już dostałem od was.
Tak? Mówisz? Zajebiście.
Ale gold chyba jakiś przyszedł, bo mam 70.
No ale Gigi, śpisz? Kurwa, na swoim możesz grać, no. Na swoim.
30K?
No.
Po co?
Gigi, śpisz?
Mm?
Ty masz tu czołgi, czy nie?
No, super Conqueror.
No to super, koniec się gramy, dzięki siódemka, że wpadłeś.
Dzięki.
Dzięki siódemka.
Ty grać to możesz na swoim, tylko golda nie wydałeś, nie? I tyle.
Dobra. Dobra, ale może przez przypadek zapomnę i przełożę moduł czy coś.
No ale coś, 10 golda, no to kurwa na minus będziesz miał, no i chuj.
<laughs>
To pisałeś do kogoś, czy co?
Do chwilę pisałem, bo później ogarnię to. Więc tak, w sumie. Na pewno jednego CS-a, na pewno dwa lighty. Chyba Piotr musi grać lighta z Monsterem dzisiaj.
No tak. No, LT.
CS-ika 1, Adin i 3 medy ruskie. To 3 medy mamy, jeszcze CS-ik i S może zostać. I ebolki oczywiście, nie? Tak myślę, że 3 chiefy i reszta ebole niech będą. Ile?
No w tym składzie może być bieda z ebolami, kurwa.
To ja mogę na ebol.
Nie, wystarczy, że kto... 907 się zmienią po prostu.
Nie, jak ktoś ma CS-a, to też dam ebolkę.
Więc to nie jest kłopot moim zdaniem. Jest dużo
To daj CS-a, dam ebolkę.
To weź mi nalot, bo jak CS-em to jestem na pierwszą linię.
Dobra.
Dać, bo teraz skoro mamy 0 medów.
Po co medy? W tej meczu?
No w sumie.
W sumie dwa wystarczą medy ruskie te. By dzidzi wziął ogólnie, nie? No to teraz każdy zmieni med, to chuj to.
To może...
Wracam.
No jest Keca i Centy.
No, git jest. Z Centem to grać mogę.
Było.
Eluwa. Tydor.
O kurwa.
Też jak takie gówna. Więc tak, robimy sobie akcję, reakcję taką, że dajemy tutaj CS-a z coverem jednego Chieftaina.
To ja pojadę.
Chieftain czy Kong na cover tam do City?
Chieftain.
Chieftain. Chieftain, CS-ik, Eskon tutaj z dwoma medami, reszta mi dogracie.
Piotr, czy grasz lewo czy
Jedną ebolką na pewno stąd, a resztą prawą możecie grać, nie? I
Tisek, powiedz coś, Tisek.
No mówię.
Ty, jak Józek, nie?
No, trochę taki szczur, nie?
Nie, Józek to jest...
Nie, ale nie, trochę jak Józek ma głos.
Józek ma głos jak kurwa...
A ile masz wzrostu, Tisek? Bo nie wiem, czy się sprawdzi.
185.
A, to nie, to nie. To nie w tą stronę.
Nie jest Józek, nie.
W złą stronę, Tisek.
Wyższy od Kesaja.
No, o 5 centów. Ej, co on za kółko robi te? Ej, drugi! Połapać, kurwy!
Leopard na snajpie, Leopard A6, nie?
Monster ma oro.
I więcej na środku może być jakby są.
Dwa medy tu są. Dwa medy tu są.
Okej. No to git info w sumie.
O kurde, jest nie wąsko.
To my musimy mida złożyć.
Zajebiście. Zajebiście.
Mida złóżmy.
No, pasują.
Zbicie ten bole w bok.
Ej!
Mida też duszą.
Polujcie tego mida jebanego.
Mida,
i tyle, kurwa.
No cztery czołgi wam ruszyłem.
Zajebiście jest.
Tisek, uciekaj.
Trzy bal na koło.
Rexik, koordynuj mida. 1-2 nie powinno się ruszyć?
Nalot jest, nalot jest.
1-2 też powinniście jechać, nie?
Leopard KD jest tam, ciągle tam jest.
Ej, zagrajcie bardziej od tej lewej na midzie. Ej, Chiefem Orzech, przejdź na lewo.
Ja Piotr, ja ci celuję.
To
Like też, pikujcie te z prawej strony.
No, nalot KD.
Ja pikujemy, ale nasze farmę zajebiście.
Jak on będzie uciekał, to mu dam.
Fajny nalot.
Ej, tutaj możecie sobie przejechać.
Tego z SM1.
Tam, ja go zabiję.
No musimy cofnąć i zabić te bole, które nas
Chodź on tu ze mną, Sandy.
Dałem w Ebra.
Tisek ma farmę teraz w bok, nie?
Nie wiem, muszę uciekać jeszcze.
Dobra, na
Light one shotny. No i Met spierdala te.
Spróbuj cofnąć.
Dwa są kasy.
Dwóch jest, okej, git. Met, open, pany?
Dałem.
Nice.
Nie możemy kopiować?
Tak, chodź.
Jak teraz w bok zaczynam bić.
KD są oboj.
Jeszcze Dino.
Ja się palę.
Skończę.
KD oboj, no.
Chodź, przód.
Low SA6.
KD jest.
Ebra tego Deusa?
Strzelił.
Okej, zwolnij trochę.
Monster, pomóż mi na 1-2.
Wiem właśnie, no ale...
Ja tam staram się żyć.
Daj peskę.
Nice. Nice.
Jak ma możesz spróbować. A nie, nie możesz. Nie.
Nice, ty? Ja go skończę.
Ja zginę zaraz.
Ci na ebole mamy sprawę.
No to
Znaczy oni są w fajnym krosie na tym bicie, nie?
No
Po prostu, ale dacie radę żyć po prostu?
Na midzie tak, będziemy żyć.
Ogólnie to Ebry będzie tu.
Zaraz wyjmę te
My skurwimy. Lightami do City.
Oni muszą Tiska raszować.
Ja kurwa do City bym robił.
Mamy nalot czy nie?
Senty przejeżdżam, uważaj.
Nie.
No
Nie ma nalotu.
Ej, spróbujcie dać Tiskowi tam max damage.
No już.
Dwóch raszuję.
Tu lata chyba, nie? Z tą rotacją.
Dwa. Jak to HP wygląda?
Light tutaj.
3K.
Tak? To blinduję go.
Tutaj dwa chiefy z HP zraszowałem, niby.
Pizdę HP mamy, nie?
No, oni na Leopardy też mają, nie?
A gdyby...
Super koni.
Nelson rotnął sobie, kurwa.
A gdyby w lighta się jebnąć i kurwa... A nie, nie work, bo będzie.
Że zaraz fora nam zginie, więc...
No właśnie, więc coś
Fura nie ucieknie?
Nie, te bole są.
Aha, tu jest, no. A ty GG?
Nie wiem, na
Ebr, pany!
GG.
Lighta rozstrzelajmy. Nice.
Tylko bo ci będą dymać.
I drugi light
No to ja wyczyszczę tego drugiego.
Ej, drugi ma zero, przyblindujcie go!
Nie, ja go wyczyszczę za free, no kto? Aha, Leopard.
No Leopard.
Leo, on był gdzieś tu.
No.
To nie, to może
Przez minutę poblindujmy, kurwa.
A on jest w tym krzaku, bądź w tym krzaku, bądź w tym krzaku.
Najgorsze to, że mamy HP na koniu, którym nie da się nic pusznąć.
Kesa, ja bym go wyczyścił.
Jak się-
Zaufaj mi.
Leo jest, Leo jest tu.
I jest dotąd, nie? Dotąd od lewej.
Leo jest tutaj.
To kurwa, jak chcesz, to to zrób, nie?
Róbcie, wcelujcie się.
Ej, w Leoparda się z mida
Nie, poczekaj, stop, stop, stop!
No chill, Chill, chill.
Stop. Niech Gigi dojedzie do was bez spota i wy, jak ty czyścisz, medy kurwa, musisz sam go wyczyścić, więc na pizdę.
Medy w lighta, a Leo a ciężkie w Leo celem i jest kurwa tyle.
Leo tutaj jest.
Ja jadę.
Nie, moim zdaniem inaczej. Moim zdaniem Monster sam se go musi zabić, bo Monster ma więcej HP od niego.
Gość jest na pizdę, ma.
Ale jak się go spotnę, jak go spotnę wcześniej, to go po prostu zabijemy, no.
On kurwa tu może być.
Ja się cofnę, mogę go dobić, bo
Nie, ja bym zrobił tak, że ciężkie robią presję na tym i wy wtedy zabijacie kurwa to. Bo tu jest dwóch typów i oni zaraz przerotują.
Rozstrzelać można i tyle. kurwa,
Dobra, dawaj,
Ale ci to HP ma jeszcze sporo.
No ale to mamy 4K w pizdę, to atakujemy.
Celujcie się.
No.
Jeszcze jeden ruch jest. To oni przerotują tym i dupa będzie.
No to superkoniem też dojedź, dojedź, nie? Przecież ty masz AP jedynie.
On tu jest monster.
No safe tam może być tym, dobra.
Ta, on jest safe.
Nie ma go tu.
To kurwa, co tu?
Jest, on jest safe.
Chyba tu jest.
Da, śpi.
Monster też może.
Przeżyje to. Leopard jest tam dalej. Czekajcie, ja zniknę sobie i se pojadę tutaj i go sam go spotnę, czekajcie.
No,
Nie spotuj się koniem na razie, okej?
Nie cofaj, nie cofaj, haker, bo dostaniesz po wieży.
Pod lighty to rozegrajmy, tu chieftain pewnie będzie, nie?
Ty, a kurwa ja na kapa nie wjadę?
Haker, bolało ci
Właśnie,
Ale poczekaj, na razie
Nie, stąd nie ma, nie ma.
możemy niby
No dobra, 4 minuty, nie możemy czekać pół dnia.
Tu ci będzie, więc tego i tak kurwa się puszcząć nie da.
Ale czy nie można go kapować?
No tak, może.
Jest.
Leo jest na tym domku, na tym domku jest.
Proszę cię, haker, ustaw się tak, żebyś nie tracił, bo...
Kurwa stój i żyj, nie? I hapsów jebanych nie traci, to jest wszystko.
Przyklej się do budynku po prostu.
4 minuty, ostateczny ruch musimy zrobić.
Tego Marka, a jakbyś ty podjechał tutaj i nie pierdoliłbyś tego Marka, on jest w bok.
A no to chodź, chodź, chodź,
Leopard ucieka.
Jest. Leo.
Teraz możesz przycelować.
Jesteś pewien, że tam jest chieftain?
Może być, może być.
Albo nie, nie.
Zarablany jebać się będą, nie? Dominik.
Nie mi da raczej ruszą.
Ja sobie medem tu cofnąć.
Nice.
Nice.
Crossa jakiegoś.
No centy może...
Ej, pany.
Ja Marka strzelać mogę chyba,
Pany.
Bola.
On spotnie mi na masz kamo? Monster?
Mam.
Ja nie mam, to ty możesz go kapować.
No to
Czy nie?
Nie, nie mogę, za mało jest, no jak? Tu, a tutaj to jest przecież 100 metrów.
Czyli to jest Ebola.
Leo?
A gdyby olać to i się w
Ale kurwa, on nie spotuje tutaj, byku.
No to okej,
No ale kurwa piknąć może zara, nie?
No tylko patrz, jak musi overpiknąć, tu jest dziura.
Kurwa go każdy celować musi, nie?
No to celujcie po prostu.
Nie, jesteście niżej w sumie.
Dawaj dubla.
Mida z duszą od tej
Nie, jakbyście teraz zrobili presję tym koniem, czy nie? Albo celujcie wszystkim to.
Ej, to by było git.
On musi overpiknąć as fuck, kurwa.
Ja
Ja celuję.
To dawaj, no luz.
No by Esko nasz musiał grać, nie?
Ale on bokiem jest do mnie.
Graj.
Musisz teraz podjechać, jest 25 hapa.
GG, nie możesz... Nawet podjeżdżajcie tak, żeby to was strzelało.
Jest.
Trakuj go, kecaj, a nie, nie możesz go
Nie, musicie zjechać.
Dawaj, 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 zjeżdżamy, zjeżdżamy.
Jedź,
Spotam od cicho.
Wiem.
Ja z mida zginę.
Zabijemy go?
Nice.
Jakbyśmy go zabili, to już by było Boże.
Zależy, czy będzie przodem, czy-
Leo nam idzie, Leo nam idzie, Leo nam idzie.
Ej, bo oni jak Tu, ej, nie możecie tego mida teraz porobić?
Przodem stoi.
Tym medem? Co ty jakbyś dojechał, czy...
Musimy go pusznąć, Monster.
A, nie, Gidi, Gidi, bo ty masz double.
Chyba że z double busha go pierdolniemy.
Tu Leo był.
Jest Leo.
On kurde z bokiem Monster do was.
Chodź Piotr.
Tu są.
Kadeta, kadeta bolą.
Podjedź, podjedź do mnie.
Razem strzelcie, Monster, razem strzelcie.
Tak, wiem, wiem. Podejdź do mnie i powiedz, jak będziesz miał peskę.
Mam. Gotowy?
Tak, Go.
3, 2, 1.
Nice.
Tak, musicie próbować kapować, wy pod utrzymanie nam idzie.
Kapujemy, kapujemy.
Pod utrzymanie haker, co? Możecie cofnąć jeszcze, czy...
To stąd senty to wszystko może trzymać, nie?
Nie cofaj zbytnio, bo ci to stąd.
Te one shoty jebane pokończyć, nie pany?
Nice.
Nice, zajebiście, Monster, nice.
Karydusi, nie? Karydusi to.
Mówcie sobie, kogo żyjecie.
Leoparda musi nam ujebać.
Na ciebie.
No, nie.
Nice.
Jest chip, jest
Masz szybciej haker, będziesz miał szybciej.
Wiem.
Nice.
Bierz mnie.
Dawaj, pierwszy bierz.
Taki ma ten chip.
Dobra, dobra, no spokojnie.
Ja spota nie mogę piknąć.
No i chuj, haker nie przebił.
Oj.
Jeszcze Leopard.
Tak.
Spotnął cię?
Nie, ale już mi zaraz spotnie. A jak... Nie,
Zjedźcie, zjedźcie, zjedźcie.
nie, już mam spota.
Szkoda, że haker nie przebił, bo by odciął Leoparda.
Kurwa mać.
Ci mogli uciec. Kurwa, HP im zostało.
Nie wiem, byśmy mieli czyfa, nie konia, to mógłby dychać tu i z tym pomóc, kurwa. Na chuj my z tym koniem gramy jebanym.
No właśnie, no. No bo kurwa on czołgów nie ma, stary.
Tak, nie ma u ciebie nawet.
No to- Ja nie chcę grać z taką osobą, która ma widzimisię i chce grać koniem, stary. Bo przegraliśmy tą bitwę. Jak Tisek miałby gościa, to by tam 2 na 2 wygrali. A koniem nic nie zrobisz, nie przeratujesz, nic nie zrobisz, kurwa, tym koniem śmierdzącym.
Nie masz meda nawet? Ten?
No na tym koncie nie ma, no ma tylko chyba konka tu.
Nie wiem, to nie jest jakieś skomplikowane logować się na konto z czołgami.
Kurwa mać.
Ja już jestem, jak coś potrzebujecie.
No,
Zajebiście to ebrami w koniec zagraliśmy.
No nie no git.
Ładnie zagraliście.
Końcówka to był taki comeback jebany, że chuj, nie?
Nie wiem, ja to